Kamerka nagrywa, daj sobie rękę z kamerką już tak. Jak chcesz pozdrowić, to sobie możesz śmiało pozdrawiać. Dobra, jeszcze.
Nogi się trzęsą, jest ciężko.
Mówiłem, łatwo nie będzie.
No.
No jak, gotowy? Jedziemy z koksem?
Tak, tak, tak.
No to odliczam. 3, 2, 1,
Jak w ogóle to się stało, że pojechałem do Chorzowa skoczyć z bungee? To był taki totalnie spontaniczny pomysł, bo chciałem fajny weekend spędzić w Chorzowie, w Legendii. No i okazało się, że było zamknięte. No przez pogodę czy coś tam stwierdziłem, na chuja tu jechałem. Patrzę, bungee. Myślę, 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 kurwa no, skoczyłbym. No i finalnie wyszło, że chuj, raz się żyje. Na początku był lekki stresik, nie było tak tragicznie, ale jednak kurwa, im bliżej byłem tam przy kasie i tak dalej, tym było coraz gorzej, nie? Tutaj mnie jeszcze przypinali i tak dalej. Tutaj już powoli stresik wlatywał w górę. Coraz bardziej do góry szedł, bo jednak, no kurwa, teraz żal dupę ściskać, żeby nie skoczyć, nie? Tutaj ładnie czekałem sobie na pana, aż przyjdzie do mnie, elegancko, ładnie. Tutaj dołączył do mnie. Wszystko fajnie. Lecz kurwa, no jeszcze większy stres był, nie? Zacząłem wjeżdżać, wszystko się gibało. No jak dla mnie to była tragedia. Ale myślę, że tutaj nie było już odwrotów. Stwierdziłem, że kurwa jest wysoko, ale skoczę. Bo zapłaciłem, skoczyłem. Emocje super były. Jak dla mnie to mega, coś naprawdę mega. Ale podczas lotu tam miałem nagrywanie, zaraz będzie druga scenka. Miałem to nagrywanie, to ja dosłownie pierdoliłem głupoty. Była taka adrenalina, że ja bez sensu gadałem, totalnie bez sensu. Co w sumie będzie zaraz wszystko nagrane i wstawione. Nie będę nic ucinał, mimo że no, naprawdę tam rzeczy były kurwa bez sensu.
Kamerka nagrywa, daj sobie rękę z kamerką już tak. Jak coś pozdrowić, to sobie możesz śmiało pozdrawiać. Dobra, wyższe.
Tutaj jak mówiłem tak, to totalnie <laughs> był stres jak sam skurwys.
Nogi się trzęsą, jest ciężko.
Mówiłem, łatwo nie będzie.
No.
No i jak? Gotowy? Jedziemy z koksem?
Tak, tak, tak.
No to odliczam. 3, 2, 1, bungee!
Jak coś, to ten krzyk był sam z siebie, nie wymusiłem go. Nie wiem w ogóle, jak to się stało.
Niezłe emocje. Ała. Ciężko, ciężko jest. Myślałem, że nie przełamię tego strachu, ale jest nieźle.
No mówiłem, że bez sensu pierdolę, nie?
Nieźle jest. Emocje zajebiste. Pozdrawiam wszystkich. Naprawdę, jak byłem tam u góry, to myślałem, że będzie tragicznie, ale jest super przeżycie. Wiadomo, żebym, kurde, więcej razy tak nie zrobił.
No tutaj jest cisza, więc zapytam, jak tam u was, co tam u was, <laughs> jak wam się życie pozmieniało, dawno mnie w sumie nie było. Jest taki zlepek vloga, trochę z paru dni. Nie mam wszystkich nagrań niestety. Kurwa, nie wiem dlaczego, chyba mi się usunęły czy coś takiego, no ale trudno. Życie.
Sam? Okej. Okay.
Naprawdę bardzo mało tutaj już mówiłem, bo <laughs> adrenalinka była jak sam skurwysyn, sam nie wiedziałem, co chcę powiedzieć i tak dalej.
Nawet nie wiesz, jak tam wysoko jest, nie? Dobra.
Jak dobrze?
Dobrze, dobrze, no. Ale tam u góry, no był strach, był.
Był, nie? To nie jest takie.
Był.
Wyjeżdżasz i z góry tak się nie wydaje, nie?
No, ale jak jest u góry, to już jest.
Wrzucam jeszcze urywek z sparingu. Tutaj luźniutko było wszystko ładnie, elegancko. Aż za luźno. Koza się oburzył, że trzeba troszkę mocniej. No to siup, siup, siup. <laughs> Ale co, to jest... Wiadomo, że gardy nie trzymałem, widać bardzo. Przecież bardzo się osłaniam, ale to był taki sparring totalnie. Tutaj go nie chciałem kopnąć w plecy, więc wyhamowałem tą nogę i się dlatego odkręciłem.
Hejka, dawno mi nie było. Jakże na... Hejka, dawno mnie tu nie było. Nie miałem pomysłu w ogóle co nagrywać i tak dalej. Dzisiaj leci vlogasek, jesteśmy w Częstochowie. Duże miasto jak na moją wieś. Ogólnie mega, mega się stresuję nagrywając, bo czuję się jak debil trzymając tak telefon i idący przed siebie, gadający do kamery. No, lecimy dzisiaj na siłownię, obczaić, ocenić, bo nie mam co robić. Trochę spokoju w końcu. Lasek jakiś, znaczy park w Częstochowie. Generalnie, no nie do końca trochę spokoju, bo z drugiej strony mam ulicę. Ale troszkę chłodniej, bo ubrałem się dzisiaj troszeczkę jakbym kurwa marzł. No ale co? Życie. Dobra, troszkę jest spokoju tutaj, nie jest tak głośno.
Skręć w prawo.
O, lokalizacja mi się odzywa. Super. Ogólnie dlaczego nie nagrywałem? Nie nagrywałem po pierwsze, nie chciałem kopiować innych, nie czułem się na razie zbyt dobrze za kamerą. Oswojony, chyba muszę przetrzeć. Zbyt oswojony. No i co, wracam po długiej przerwie, kręcę vloga. I tyle, nie? Fajne widoczki. Super dzień mamy. Dalej się stresuję odzywać przed kamerą. Nie potrafię patrzeć w obiektyw prosto i mówić coś. Bardzo mnie to stresuje i zapominam od razu tematu, nie? Jakbym tak szedł, cały czas coś pierdolił do was, to jest tragedia. Tam pan sobie za mną biega, ładnie, elegancko. Yo, daj Davida, lejda i elo. No jeszcze wracając do tego wniosku, do patrzenia w kamerę i tak dalej i nie stresowania się, to myślę, że to jest kwestia tego, że muszę zacząć częściej nagrywać i to przyzwyczajenie wleci, nie? No nie ma innej opcji, nie ma drogi na skróty, niestety. No nie będę, będzie cringe, jak będę oglądał te filmiki kiedyś, ale no. Życie! Kurwa, samego wstępu będzie długo. Ja pierdolę. Nie, muszę przestać tak pierdolić bez sensu. Ale się zmachałem, kurwa, 2 kilometry idę. A jeszcze końca nie widać. Kurwa, muszę spojrzeć na nawigację, czy iść w lewo, czy w prawo. I piszcie, czy się podoba taki kontencik, czy lecieć może z czymś innym.
Dosłownie jak nagrywałem chociażby taki urywek, tu obok mnie dosłownie stał pan i ja tego pana się zapytałem, czy nie będzie problemu, jeżeli postawię sobie telefon i nagram sobie serię. Stwierdził, że nie będzie, no to dlatego to nagrałem, inaczej bym się za bardzo wstydził, nie?
Szczerze, mega fajna siłownia, boję się trochę nagrywać, stres jest. Ogólnie mega dużo siły mi spadło, z tego się nie cieszę bardzo. No. Generalnie cardio leci, a do cardio jeszcze napierdalam w szach.
No tutaj nareszcie moja siłownia. Sprzęt, który mam, to jest sprzęt zrobiony specjalnie na zamówienie od kowala dzielnicowego, a tak naprawdę to Stasia Wargi. Bardzo mu dziękuję za to, bo mega stabilizuje mnie to. Widać, że po brzuszku tutaj masa weszła nawet za mocno. Dużo mi siły spadło, bo ponieważ schudłem 6 kilo. Kurwa, jakie 6? 8 kilo. No i jednak widać te proporcje, że są dużo mniejsze, siła jest dużo mniejsza. Tym bardziej w ławie odstaje bardzo, nie? Nagrywam to... Tfu, już nagrywam to w domu. Dogrywam się. Powiedzcie, czy podobał się w ogóle taki vloga? Kurwa, vlogas. Ech, stresowanie się, masakra. Czy podobał się taki vlog, czy powtarzać więcej, robić ich i tak dalej, z życia wzięte. Możliwe, że już niedługo leci content z redukcji, także wyczekujcie.